Witamy w Kronice Anno Domini 2014. Ten rok Dolny Śląsk rozpoczął dynamicznie. W styczniu rozgrywki Pucharu Świata w narciarstwie biegowym rozegrano w Jakuszycach już po raz drugi. Śniegu nasypało trochę mniej niż podczas zawodów 2 lata wcześniej, ale emocji nie brakowało. Szczególnej radości dostarczyła kibicom Justyna Kowalczyk, której zwycięstwo w biegu na 10 km stylem klasycznym było przedsmakiem olimpijskiego złota w Soczi. Polana Jakuszycka zadomowiła się już na dobre w zawodach Pucharu Świata. Obecnie trwają intensywne ustalenia i prace projektowe zakładające rozbudowę polany pod kątem organizacji najbardziej prestiżowych imprez narciarstwa biegowego i biatlonu, ale także masowych imprez dla amatorów. Na Dziady Adama Mickiewicza w reżyserii Michała Zadary powinien wybrać się do Teatru Polskiego we Wrocławiu każdy przyzwyczajony do tradycyjnej interpretacji poczynań Gustawa jako wyniesionego na piedestał indywidualizmu romantycznego kochanka, żądnego patetycznych uniesień. Powinien też wrocławski spektakl zobaczyć ten, kto postrzegał drugą część dzieła jako dydaktyczny traktat o winie i karze. Michał Zadara Dziady odczarował. Ukazał dramat opowiadający o ludziach z krwi i kości, którego akcja może się rozgrywać w każdym miejscu i czasie, a nie przytłoczony kontekstem obowiązkowych interpretacji, może być uniwersalny i zabawny. Wrocławskie Dziady podzielono na 3 odsłony. 15 lutego obejrzeliśmy części pierwszą, drugą i czwartą oraz Upiora. W przyszłym roku zobaczymy część trzecią, a za 2 lata po raz pierwszy w historii polskiego teatru ujrzymy na scenie dramat Mickiewicza w całości. Akademia Bachowska, która odbyła się w lutym w stolicy Dolnego Śląska, to jedno z najważniejszych wydarzeń muzycznych tego roku w regionie. Organizowana przez Filharmonię Wrocławską oraz Akademię Muzyczną, poświęcona jest interpretacji muzyki Jana Sebastiana z kursami mistrzowskimi dla studentów. Gościem specjalnym w tym roku była orkiestra i chór Collegium Vocale Gent pod dyrekcją Filipa Herrewegha, jednego z największych autorytetów w dziedzinie muzyki Bacha. Podczas koncertów zaprezentowała się także Wrocławska Orkiestra Barokowa, jedyny w Polsce zespół działający przy Filharmonii, grający na instrumentach dawnych. W kronice oglądamy gości specjalnych, wykonujących jedną z młodzieńczych kantat Jana Sebastiana. W marcu w Dolnośląskim Centrum Filmowym obejrzeliśmy premierę filmu Szczęściarz w reżyserii Jolanty Krysowatej i Mariusza Marksa, współprodukowanego przez Odrę Film. Dokument opowiada o życiu i twórczości Stefana Arczyńskiego, wybitnego fotografika, który po II wojnie światowej związał swoje losy z Dolnym Śląskiem.
Kupiłem sobie aparat bez obiektywu. 4,5 razy 6. Nie? Pierwsze zdjęcie było moje vis-a-vis dom.
Życzymy wszystkiego najlepszego, panie Stefanie.